Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanał Kayllie 3 marca i przechodzimy sobie do patch notesów, a tym razem troszeczkę się pozmieniało, tak więc zerknijmy sobie na szczegóły. I tak, przede wszystkim mamy Elvia's Realm, czyli pewne serwery mają niskolevelowe spoty, zwiększony level, czyli zwiększone wymagania AP i DP. Wcześniej te spoty, czy tam na innych serwerach, bo to nie wszystkie są zainfekowane, że się tak wyrażę, tymi lepszymi mobkami, czyli jak tutaj możecie zobaczyć Serendia 3 do 6, Calpheon 3 do 6, Media 3 do 6, Walencja 4 do 6 oraz Arsha. Wszędzie tam, gdzie było większość spotów 15 do 30 levelu, teraz jest wymagany ten minimum 60, ale nie level jest ważny, a sprzęt, czyli na przykład Biragiden, powiem szczerze, że nawet nie wiem, gdzie ten spot jest. Aktualnie jest wymagany 260 AP i DP 310. Może bardziej taki sławniejszy spot jak Fogan Swamp. Tam chyba jest 30 czy 40 level wymagany teraz i dość mało AP. Tym razem wymagane jest minimum 270 i DP 320. Kolejne to Nagi. Ten spot to bardzo dobrze znam. Tam było wymagane około 100 AP, teraz jest 270 i DP 320, tak więc sami możecie tutaj porównać, że to nawet dwukrotność, jak nie trzykrotność wymaganego AP. Można to również zobaczyć w grze, jeżeli sobie sprawdzicie serwery, to macie tutaj coś takiego jak nowe oznaczenia i teraz jeżeli będziecie próbować za pierwszym razem wybierać serwer, potem postać, to będzie was ostrzegało, że to jest Elvia's Realm, czyli te pierwsze spoty będą o wiele mocniejsze i jeżeli gracie na przykład sezonowymi postaciami, czy zaczynacie dopiero grę, to może się okazać, że nie dacie tam rady, tak więc uwaga. I na pewno jeżeli zobaczycie ten zielony, to zastanowić się i po prostu przejść na inny serwer, jeżeli chcecie kontynuować nisko-levelową czy ze słabym sprzętem. Tak więc przechodzimy sobie dalej, również Orc Camp został zmieniony, Bloody Monastery, a wraz z tym są dodatkowe bronie. Każda klasa dostaje dodatkową broń, dodatkowy skill i może wykorzystywać tylko i wyłącznie na tym serwerze. Te bronie są nie do naprawienia, mają dość mało durability, tutaj piszę 100, ale prawdopodobnie nie będzie można długo tego wykorzystać, a zresztą tutaj piszę 10 minut maksymalnie po otrzymaniu tej broni lub zniszczeniu się broni, czyli tu jest durability 100. Wydaje mi się, że w ciągu 10 minut raczej nie uda się tego całego durability zużyć, ale kto wie, jak to się szybko zużywa. Tak więc tutaj macie przykładowe animacje tych skilli, każda postać dostaje je, tak więc no problem. Nie będziemy do tego za bardzo przechodzić, bo to nie będzie bardzo pod PvP.
Jak tutaj możecie zobaczyć, damage greatly reduced in PvP, czyli bardziej to jest pod PvE. Kolejne to dodatkowe tytuły na tych właśnie nowych spotach. Również dodano możliwość ulepszenia Black Stara, jak to było na przykład z, nie wiem, z Heavy Helmet. Tam było Ultimate, można było kupić kamyczek sobie, który dodaje troszeczkę więcej DP i staje się ten item złoty. Tak samo dzieje się z Black Starem, który jest tutaj nazwany Obsidian. Czyli jak tutaj możecie zobaczyć, na Pri nie ma żadnych dodatkowych efektów, na Duo jest 4 Evasion plus Damage Reduction i Max HP i to się powiela, powiększa aż do TET, czyli staje się coraz lepsza ta zbroja, więc kurde, warto by się zainteresować tym, powiem szczerze, bo to jest dodatkowe na TET 4 DP, to robi sporą różnicę, ale żeby to zrobić, ulepszyć, czyli żeby z tego był Obsidian Black Star, potrzebujecie coś takiego jak Obsidian Spectre's Energy i do tego potrzebujecie zrobić specjalną formułę, czyli Passion of Valtara, Reason of Okiara, Courage of Narc, Flower of Madness i Spectre's Energy, czyli jak możecie się domyśleć, te oto itemy lecą właśnie na tych wyżej wymienionych spotach, czyli Valtara's Flame leci na Elvia Castle Ruins oraz Orc Camp, Okiara's Tide na Elvia Imp Altar oraz Fogan Swamp, Narc's Lightning na Elvia Biragi Den, Naga Swamp oraz Blood Monastery, Seed of Void leci na Elvia Realm, czyli to generalnie wszędzie leci, jeżeli chodzi o Elvia Realm, czyli te ulepszone serwery. Oil of Void to tutaj potrzebujecie trochę materiałów. Fragments of All Creation, czyli musicie zrobić Simple Alchemy na jedno z tych itemów. Legacy of the Ancient, potrzebujecie jeden kryształ, i który musi zostać przepalony, czyli Gervish, Macalon bądź Hum. Dodane zostały również nowe akcesorka, tym razem są to naszyjniki Revived River Necklace, który daje DP oraz Accuracy i Evasion, oraz Revived Lunar Necklace, który daje AP oraz dość sporo Accuracy. Tutaj możecie zobaczyć statystyki, czyli na pen daje 17 Evasion, 34 ukryte, 28 Accuracy oraz Damage Reduction 11. Również zwiększa maksymalne HP o 150, a Revived Lunar Necklace ma AP 31. Może nie jest to dużo, ale daje dość sporo accuracy 52, czyli w zasadzie jest pełny set przedmiotów, które dają accuracy, ponieważ jest Turo Belt, również są ringi oraz earringi, więc można zrobić cały set w accuracy, który Generalnie będzie troszeczkę negował tego Evasion Builda, czy Evasion metę w zasadzie w Black Desert Online. Troszeczkę będzie się to chyba zmieniało w Damage Reduction buildy, ale jestem ciekaw, jak to będzie dalej wyglądało. Czyli tutaj jest, gdzie to można otrzymać. Liberated Breath of Sylvia, Tears of Arid River. I gdzie to leci? Aha, czyli na Elvia Imp Altar oraz Fogan Swamp i trzeba te rzeczy połączyć, czyli Liberated Breath of Sylvia oraz Tears of the Arid. Naprawdę dużo tych materiałów tu jest i można się naprawdę nie połapać tym, ale wydaje mi się, że wraz z czasem będzie to łatwe do ogarnięcia, bo tutaj wiadomo, trzeba iść na spot, pozbierać to. Widzę, że już gildii są na tych nowych spotach, na pewno będzie przesyt aktualnie na tych nowych spotach, więc nie denerwujcie się. I kolejna rzecz, czyli ulepszone akcesoria. Tym razem będziemy mogli dodawać specjalne efekty do akcesorii, czyli do pierścieni, kolczyków, naszyjnika czy paska. I te efekty są jak wyżej: maksymalna HP 150, jeżeli chodzi o necklace, do ringów maksymalne HP 125 bądź critical hit damage 3% zwiększone. I tutaj jest, co potrzebujecie, czyli Heart of the Arid Forest, Shard of the Tearful Night, Shard of the Drained Night. I to oczywiście leci na tych nowych spotach, czyli Arid Forest leci na Elvia Castle Ruins oraz Orc Camp, Shard of the Furious Night leci na Elvia Castle Ruins oraz Orc Camp, Shard of the Tearful Night leci na Elvia Imp Altar oraz Fogan Swamp, a Shard of the Drained Night leci w Elvia Biraghi Den, Naga Swamp oraz Bloody Master. Tak więc masa nowych materiałów, trochę więcej nowych itemów. Więc jak tutaj możecie zobaczyć, na przykład Moonlit Ogre Ring to się nazywa, maksymalna HP jest większa o 150. Tak więc sporo rzeczy się dodaje. Kolejne to są questy, czyli na wybranych nowych spotach są oczywiście dodatkowe questy i tutaj jako nagroda to jest Predator's Root i zobaczmy, co to daje. Aha, czyli można wymieniać na te specjalne itemy, czyli na przykład Predator's Root zrobicie daily, macie 5 ich, to możecie wymienić na Valtara's Flame, Okiara Tide, Narc's Lightning, na Seed of Void potrzebujecie tego 20, a 50 na ten Elvia Main Weapon Box, czyli te wyżej wymienione specjalne bronie, czy Awakening Weapon Box. Kolejne to są drobne zmiany w klasach, to nie są duże zmiany, tak więc nie będziemy ich omawiać. Najwięcej otrzymuje Nowa, tutaj dużo poprawek.
Rzeczony value pack się zmienia, czyli Combat Skill, Life oraz Mount Exp będzie zwiększony o 20%, czyli w sumie będzie to 30% oraz dziennie będzie się otrzymywał Item Collection Increase Scroll. <clears throat> Jeżeli chodzi o value pack 30-dniowe, to dodatkowo będą dodawane Elion's Blessing, Bleacha nie będzie się dostawało. A jeżeli chodzi o ten 90-dniowy, to Elion's Blessing 15 sztuk i ten Collection Increase Scroll 15 sztuk oraz Valk's Cry, bo muszę mówić Valks, nie Wox, bo mnie zamordują <laughs> ludzie. Tak więc Valk's Cry 15 sztuk. Zwiększono ilość loyalty, jakie się otrzymuje, ze 100 do 200. Uff, tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o te zmiany. Przechodzimy sobie dalej. Hot time for 1000% exp, czyli w tych dniach, to jest NA, czyli Ameryka, tutaj jest Europa, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, między 16 a 23 będzie Combat Exp zwiększony o 1000% oraz Skill Exp o 100%. Jeżeli chodzi o weekendy, to między piątkiem a poniedziałkiem będzie się włączał, czyli w piątek od 15 do poniedziałku 3 rana będzie właśnie ten zwiększony Combat Exp. Jeżeli ktoś chce przez weekend sobie szybko podbić na przykład na kukłach, bo to na kukłach też będzie działało, czy po prostu pogrindować, no to teraz ma ku temu okazję. Również tutaj trochę to dziwnie jest napisane, ale okej, a dobra, to ja źle przeczytałem. Czyli między 3 marca a 31 marca, czyli praktycznie cały miesiąc, będzie zwiększony item drop rate o 50% za wyjątkiem sezonowych oraz arszy. Lecimy sobie dalej. Node War Double Tax Money, czyli jeżeli będziecie uczestniczyć w Node Warach to i wygracie, to wasza gildia otrzyma dwa razy więcej pieniędzy. To też jest dobre. New Challengers have appeared, czyli dodatkowe Dark Rifty się pojawiły. Nie jest tu sprecyzowane dokładnie. I powinno być, ale chyba nie ma. Jest jednak, dobra. Czyli pojawi się jutro prawdopodobnie nowy kalendarzyk, ponieważ z tego, co widziałem w grze, to jeszcze tego nie ma. Tak, jeszcze nie ma. Czyli pojawi się dodatkowy kalendarzyk. Jak tutaj możecie zobaczyć, w pierwszym dniu otrzymamy Value Pack na 7 dni, potem Blessing of Kamasylvia, Secret Book of Old Moon to dobrze, ponieważ tych bufków już mi powoli brakowało, tak więc znowu mi się powiększy ich ilość, warto je zachowywać na jakieś lepsze czasy. I między innymi będzie się otrzymywało 333 Cronstone, później kolejne 333, czyli to jest kolejna próba na pen, Artisia, Memorki i na samym końcu to jest jakiś pet i to prawdopodobnie latający Brown Guide Hawk.
No i wystarczy się logować przez 21 dni i po prostu otrzymywać te wszystkie nagrody. Kolejne, o kurde, ile tego jest, czyli World Bossy. Czyli od dzisiaj prawdopodobnie? Ta, chyba od dzisiaj będzie się pojawiało tylko i wyłącznie te najlepsze, czyli najtwardsze World Bossy. Wcześniej do tej pory była szansa, ale teraz na czas eventu po prostu będzie się pojawiała ulepszona Ksarka. Nie pamiętam dokładnie tych nazw, Nover oraz Karanda, tak więc jeżeli lubicie te specjalne bossy, to tym razem macie ku temu szansę, że za każdym razem spotkacie te ulepszone. Również pojawia się Garmot oraz Vel w sobotę, ale będę musiał zrobić kalendarzyk, ponieważ tutaj nie ma wypisane. A jest jednak, przepraszam. Czyli w sobotę o 12 będzie Garmot, 12 w południe, o 15 będzie Vel. I czy coś jeszcze się zmienia? Tutaj są tylko pozmieniane jakieś bossy, czyli tutaj się tylko zmienia w soboty dodatkowe bossy. I są to oczywiście tylko eventowe, tak więc potem wróci to wszystko do normy. A przepraszam, to były serwery amerykańskie, tak więc europejskie to jest 14 godzina, jeżeli chodzi o Garmota, i 17 Vel. Bo tutaj mogłaby być trochę pomyłka. I przechodzimy sobie do ostatniej rzeczy, czyli Pearl Shop. Zobaczmy, co <coughs> dla nas tutaj przygotowali. Czyli nowy to jest Black Leopard Pack. I tu możecie zobaczyć zestawik z outfitem oraz Prestige Black Leopard to jest pet. Dodatkowo Value Pack 90 dni, Artisan Memory 50 oraz Secret Book of Old Moon za tylko i wyłącznie 7520. Tak więc jeżeli ktoś chce, również dla Shy jest za 7260, a czy to jest tylko dla niektórych klas w takim razie? Nie, nie widzę, żeby tak było. Tak więc dla wszystkich powinno być dostępne. Nie rozumiem, dlaczego jest osobno dla Shy, no ale okej, w porządku. Czyli Pearl Item Sales, jeżeli macie na to ochotę, to Value Pack teraz kosztuje 750, Artisan Memory 100 sztuk zamiast 4000 to 2000. Nie jest tu wypisane, czy to jest tylko jedna sztuka. Może zerknijmy sobie w grze w takim razie.
Travel Aid Value Pack. Ok, czyli będzie po prostu jeden do kupienia tutaj gdzieś. Aha, tu jest, dobra. I tu będzie prawdopodobnie jeden tylko value pack, czy mogę je kupić więcej? Nie, tylko jedna sztuka. No dobra, to tak to zrobili, bo myślałem, że będzie przez jakiś tam czas dostępny za 750, ale to w sumie głupia myśl, ponieważ każdy by się rzucił i kupował, ile się tylko da. Tak więc dobra, wracamy sobie do strony internetowej, czyli po jednej sztuce, tak samo jest z Inventory 16 725, tylko kosztuje pereł Tejas Orb 10 sztuk za 1250, 50 mniej, 50% tańsze. Mount Skill Change Coupon 11 sztuk za 1250, również o połowę spadło, również pozostałe inventory powiększające sloty inventory. All Classes Premium Outfit, czyli wszystkie te premiowe outfity są obniżone o 55%, jak tutaj możecie zobaczyć, z 3400 na 1530, czyli będzie warto siedzieć na marketplace i czaić się na te outfity, żeby mieć dodatkowe crowny. Daily Thank You Pack, czyli jeżeli chcecie, to Artisan Memory 20 sztuk za 450, maksymalnie jeden zakup dziennie. Później dla Rangera Piris Helmet oraz Piris Armor za 2200. Pozostałe Piris Pack jest za 4200, czyli dwa outfity plus bonusik. Na wyprzedaży jest Kibelius Premium Set dla Guardiana, kosztuje teraz 2720 pereł. I jeżeli chodzi o kategorię, to również są obniżki. Jeżeli chodzi o interior kategorii, czyli mebelki, to mi się wydaje, to 50% obniżki i underwear, czyli jeżeli ktoś chce kupić dla swojej postaci nowe majteczki, 50% obniżki. Również kostiumy mają obniżkę 50%, tak więc wszystko, wszystko, wszystko 50% taniej. Kolejne to jest właśnie, jeżeli ktoś oglądał tydzień wcześniej, to zmieniło się loyalty item dopiero teraz. I tutaj możecie zobaczyć, jakie itemy stały się dostępne, między innymi Advice of Walk 30 do 70, czyli trochę trzeba tych loyalty punktów, ponieważ za 70 fail stacków trzeba dać aż 24 tysiące. Również zostały dodane Crystal Extraction Tool, czyli wyciąganie kryształów, kosztuje to 1000, ale niestety możemy kupić jeden tygodniowo. Pojawiają się również itemy na T9, czyli będzie nas to kosztowało 200 loyalty, czyli w zasadzie tyle, co dziennie się będzie dostawało. Flara jest dostępna, kosztuje trochę więcej, stówkę. Kapotia Ring jest do kupienia i również pozostałe rzeczy, no ale trochę one kosztują.
I można je zakupić tylko raz na konto w zasadzie, czyli 48 tysięcy czy 60 tysięcy loyalty trzeba by wydać. Kolejne to są Storage Expansion, Artisan Memory się również pojawia, wow, za 800, no trochę kosztuje i maksymalnie 10 zakupów na tydzień. Tak więc naprawdę sporo tego dodali, również kostki są dostępne. Więc w zasadzie to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy patch notes. Mam nadzieję, że wszystko jest w miarę wyjaśnione. Postaram się o tym Elvia's Realm zrobić osobny poradnik, ponieważ trochę tego tam jest. I żeby się Wam ta informacja przydała i nie zgubiła w tych patch notesach. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję widzimy się następnym razem. Nie zapomnijcie oczywiście subskrybować kanału, zostawić lajka bądź komentarz. Bardzo chętnie odpowiadam na komentarze, więc nie ma problemu. I co? Widzimy się w następnym poradniku bądź streamie. Yo, yo!